Rozmawiam z Adamem Zagajewskim, poetą. Chciałbym zapytać cię, jesteśmy w przeddzień Wigilii, dlaczego właśnie ten wieczór, wigilijny wieczór, jest taki ważny w, dla ludzi pióra? Gdziekolwiek sięgnie się po jakieś dzienniki, wspomnienia, po poezję, bardzo często pod datą dwudziestego czwartego grudnia można znaleźć jakieś teksty, jakieś wiersze dotyczące tego właśnie wieczoru, tego właśnie dnia i przeżyć z nim związanych.
To nie tylko ludzie pióra są wrażliwi na Wigilię, ale po prostu oni mają więcej sposobności wyrażenia tego, co czują i co pamiętają. Myślę, że Wigilia, wieczór wigilijny jest jednym z takich dni, to jeden z dni, z wieczorów, kiedy jest, kiedy otwiera się jakby najłatwiejszy, najoczywistszy dostęp do sakrum. Nawet ludzie, którzy nie są wierzący albo nie, nie, nie są głęboko wierzącymi katolikami, czy, czy Żydami, czy, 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 czy w ogóle nie przeżywają religii głęboko, jednak w Wigilię sakrum jest jakby odsłonięte. To zupełnie niezwykły wieczór przez właśnie taką łatwość dostępu do tego, co jest magiczne, co jest cudowne. I zwłaszcza w dzieciństwie, kiedy my jako, jako dzieci, jako ci oglądający sakrum jesteśmy jakby zupełnie czyści. Nie, nie, później skupiamy się na pisaniu kartek świątecznych i to sakrum jakby się staje trudniejsze. Dostęp do niego jest o wiele trudniejszy, jest jakby się trochę rozmienia właśnie w, w setkach przygotowań drobnych kroków. Jest jakby taka cała, można powiedzieć, uczenie, alienacja sakrum w, w społeczeństwach masowych, społeczeństw obojętne i w zachodnich, i, i wschodnich społeczeństwach. Ale w dzieciństwie to, to sakrum jest jakoś niezwykle ostro odbierane.
Czy wydaje ci się, że można przeżyć równie silnie Wigilię, będąc tutaj w Paryżu, kiedy jest się z dala od tego wszystkiego, z czym się było związanym od dzieciństwa, z pasterką, z kolendami z, i ze śniegiem, który zawsze towarzyszył temu wieczorowi?
Ja myślę, że odchodzenie od, od takiego jaskrawego, bardzo ostrego przeżywania Wigilii wiąże się chyba raczej z, ze starzeniem się, z odchodzeniem od dzieciństwa niż z emigracją.
Oczywiście wyobrażam sobie, że dla kogoś, kto mieszka w Australii, gdzie właśnie w grudniu jest pełnia lata, to przeżycie Wigilii jest w ogóle bardzo abstrakcyjne. A w Europie Zachodniej oczywiście bywa śnieg, chociaż rzadko, więc warunki zewnętrzne się, mogą się pojawić. Ale ja myślę, że to w nas ta odległość, to, ta trudność w przeżywaniu Wigilii jest raczej w nas niż, niż właśnie w fakcie emigracji czy pozostawania w kraju.
Czy mógłbyś opowiedzieć o jakichś swoich wigiliach, o tym, co zostało w twojej pamięci z tych wieczorów rodzinnych?
To jest, to, to są wspomnienia z Gliwic. Ja spędzałem dzieciństwo w Gliwicach z rodziną, która przyjechała z Lwowa do Gliwic, jak wiele innych. Nie, nie, nie mam w tej chwili na myśli jakiegoś konkretnego dnia, konkretnej daty, tylko w ogóle nie, niezwykle właśnie silne przeżycie Wigilii w tym mieście, które było, jak teraz myślę, bardzo trudne jakby do życia. Powojenne warunki były, były niewątpliwie niełatwe. Moja rodzina wcale nie, nie była bardzo zamożna, raczej przeciwnie. I, a jednak i a poza tym było to, to poczucie wśród dorosłych niewątpliwie za, m, mieszkania w mieście, które od niedawna dopiero zostało zasiedlone przez Polaków z Lwowa, a jednak w mojej pamięci tego w ogóle nie ma. Znaczy jest takie jakieś zupełnie właśnie czyste i radosne przeżycie Wigilii, która mogła się wydarzyć w innej epoce właśnie we Lwowie czy w Krakowie. Po prostu tak sam, samo przeżycie Wigilii, czy sam, sama uroczystość Wigilii przyćmiła jakby wszystkie okoliczności, wszystkie warunki, które, tak jak mówię, nie, nie były łatwe i dla moich rodziców z pewnością wygląda to inaczej we wspomnieniu, ale właśnie udawała się mimo to taka inscenizacja. Wigilia osiągała jakby swoją, swój skutek. To, to się udawało, niewątpliwie dzięki wysiłkowi rodzin, rodziców, ale odbiorcy, czyli dzieci, byli zadowoleni.
Mówiłeś, że jest to wieczór, w którym następuje zbliżenie do sakrum. Jak patrzysz na to przeżycie, na ten rodzaj przeżycia i ten rodzaj zbliżenia, będąc tutaj w Paryżu? Czy nie uważasz, że jakby święta Bożego Narodzenia tutaj zatraciły niejako, przynajmniej ten okres przedświąteczny, ten charakter? Raczej mówi się o tym, co się kupi, machina handlowa uruchamia cały swój maksimum swojej energii, aby przyciągnąć jak największą ilość klientów i w zasadzie tak się odnosi przynajmniej powierzchowne wrażenie, że właśnie święta to jest głównym, w głównej mierze myślenie o prezentach dla najbliższych. Czy Czy rzeczywiście ten dobrobyt, który tutaj jest, ta materia, która tutaj jest dostępna dla ludzi, przysłoniła, jest trudniej do, do, dotrzeć do tego sakrum tutaj niż w trudnych warunkach chociażby Polski.
No chyba tak, to znaczy wszystko na to wskazuje, że tak jak chodzimy po ulicach paryskich i widzimy te niesłychane tłumy i ten okres przedświąteczny, który się zaczyna właściwie w połowie listopada, właśnie wszystko ze względów handlowych, ponieważ jakiś ogromny procent zakupów dokonuje się właśnie wtedy i to jest dla, dla domów towarowych, dla, dla kupców jedyna w swoim rodzaju okazja, żeby, żeby zrobić duże obroty. Więc to oczywiście wszystko prawda i, i myślę, że w skali masowej, społecznej tak to wygląda, ale jednak nie wiem, wyobrażam sobie, że są, że we Francji są też rodziny, czy, czy okolice, czy środowiska, gdzie, gdzie można tego uniknąć, ale niewątpliwie jest to szalenie trudne.
Chciałbym cię jeszcze zapytać, w jakiej mierze dzieciństwo dla ciebie stanowi źródło inspiracji w twojej twórczości? Czy odchodzenie od niego jest jakimś procesem, który, który trwa? Czy jest, dzieciństwo jest po prostu okresem, do którego się wraca wciąż w twojej twórczości?
Wydaje mi się, że każdy, kto, kto ma jakoś do czynienia z, z, ze sztuką czy z, czy z literaturą, czuje łączność z sobą jako dzieckiem, że to jest szalenie ważne, żeby tę łączność utrzymać. Że i wydaje mi się, że, że to także we mnie istnieje, to znaczy właśnie takie poczucie związku z tymi z pierwszymi olśnieniami, z tym, z tą właśnie taką jaskrawością widzenia, która, która dotyczy nie tylko Wigilii, ale w ogóle przeżywania świata. Także mm, absolutnie tak, wydaje mi się, że to, to jest szalenie witalne i szalenie ważne dla mnie osobiście, żeby nie przecinać tych lin, które mnie łączą z dzieciństwem.
A czy wyobrażasz sobie rok bez Wigilii?
Teraz tak, teraz chyba tak, bo Wigilia właśnie jednak jest w tej chwili tak trudna od strony przygotowań, od strony i poza tym no, czas jakoś inaczej, jak się jest dorosłym, jak się jest uwikłanym w rozmaite e, obowiązki i, i tak dalej, to czas inaczej biegnie. Ja myślę, że to jest właśnie nieszczęście życia dorosłego, że może byśmy nawet nie zauważyli, gdyby nie było Wigilii.
Nie zauważylibyśmy?
No, nie zauważylibyśmy braku Wigilii. Znaczy, że, że, że czas człowieka dorosłego, który, który jest właśnie w sieci rozmaitych mniej lub więcej trywialnych obowiązków, jest tak galopujący, że, że mogłoby się wydarzyć, że, że nie zauważylibyśmy braku Wigilii.
Jakby uzupełnieniem do tego, co mówisz, jest zdanie z jednego z artykułów Bernanosa, który mówi o Bożym Narodzeniu i pisze: Boże Narodzenie to święto dzieciństwa. Dzieciństwo jest prawdziwym imieniem i duchem młodości. Duchem, który od wieków zapładnia i odnawia historię, jest właśnie duch dzieciństwa. Młodość nie jest to jednoznaczne określenie. Niewielu z nas posiadło sztukę dobrego starzenia się, a jakże trudne, choć inaczej jest przejście z dzieciństwa w wiek dojrzały. Żaden człowiek nie może się poszczycić tym, że przebył ten etap bezkarnie, chyba że święty albo geniusz.
No cóż, to, to potwierdza to, o czym rozmawialiśmy i o to ładnie sformułowane i myślę, że tak jest, że ale wydaje mi się, że znaczy wziąłbym w obronę jednak wiek dorosły, to znaczy dziecko, dziecko jest pewnym przygotowaniem, jest, nie chciałbym, gdy myślę o sobie, zatrzymać się raz na zawsze w stadium dzieciństwa. Myślę, że do, dorosłość otwiera przed nami różne, jednak szalenie ciekawe perspektywy. Po, po prostu otwiera nam oczy na, na świat taki, jaki jest. Nie tylko magiczny, ale świat jest też częściowo trywialny, okrutny, sprzedajny, szpetny i jest w nim oczywiście też wymiar piękny czy magiczny, który najlepiej postrzegaliśmy jako dzieci i to, ta łączność z dzieciństwem pozwala nam wytrwać jakby w tym postrzeganiu. Ale jako dorośli jesteśmy też świadkami rzeczy strasznych i to powinniśmy pamiętać także.
Dobra, dziękuję ci. Może